Witam, witam pani. Jak tam dzień wam mija? No. Robicie to tą robotę, co ja wam przekazałem na filmiku? Jak tak, jak zobaczę, że już ta strona jest skasowana, to każdy dostaje pozdrowienia. A jak zobaczę, że macie to w dupie, to nie będziecie ani mieli pozdrowień, ani nic. Przemyślcie sobie i pokażcie, że jesteście prawdziwymi fanami. Bo to jest podstawą. Jak pokażecie, że jesteście fanami, to się będę cieszył z tego. A jak będziecie pokazywali takich, że niby jesteście fanami, a nie wierzycie nas, to nie dostajecie pozdrowienia. Tak, pokażcie z waszej strony uczciwość. Wasza proszka. Tak jak mówiłem, nie zrobicie tej roboty, żaden nie dostaje pozdrowienia. Ani życzę, ani nic. I tak się finał skończy. Ultimatum wam daję. Benz.